Witam wszystkich. Pierwszy wypad w tym roku za łosiem. Tereny łośkowe. Jelenie też tu przebywają. Ale jak na razie jelenie mnie nie interesują. Oczywiście jak coś starego się trafi, to nie pogardzę. Ale głównym celem dzisiejszego wypadu jest łoś. Tropy widziałem już na samym początku. Więc tropy są, chęci są, mimo że jest już późna godzina, bo jest gdzieś pół do 11. To chęci są do chodzenia. <clears throat> Może coś się uda podnieść. Nie ukrywam, że już jestem na konkretnym głodzie. Chociaż też tyczka wpadła w tym roku z łosia. Na powrocie z terenu wypatrzona z auta. <clears throat> Ale to już nie to samo, co znalezienie w terenie.
Troszkę teren nie rozpieszcza. Dużo wody. Chyba mam dziurę w gumowcu, bo już mam mokro. A jestem dopiero 15 minut. Więc nie wiem, jak długo wychodzę. <clears throat> Planowałem chodzić, dopóki będzie widno. Ale zobaczymy, na ile obuwie pozwoli. Tragiczne są tereny. Raczej konkretne są tereny, ale do poszukiwań, do przemieszczania się tutaj to jest normalnie tragedia. Ale terenów nie jeden może pozazdrościć. Nic, nie będę zbędnie nawijał. Jak coś będzie ciekawego, to się odpalę. Jak na razie nic ciekawego. Mnóstwo tropów i odchodów. Poza tym nic. Gdzieś w oddali było słychać jakieś sarenki, jak uciekają. A ja dalej się czołgam. Wody mnóstwo. Dobrze, że z grubsza jest takie pozamarzane to wszystko, to aż tak się nie zapadam. Ale czego się nie robi dla tych czteronożnych przyjaciół. Kiedyś nie lubiałem chodzić po takich terenach. Wręcz bałem się, bo większość czasu, raczej większość wypadów jestem sam w terenie. I jakoś to mówi, że bagna wciągają w kilku znaczeniach. Mnie wciągnęły w tym pozytywnym znaczeniu. Ale kiedyś obawiałem się też, że wygląda jak ludzkie. <laughs> I że wpadnę w jakąś dziurę i zero pomocy z jakiejkolwiek strony. A tutaj jakby mnie ktoś, zanim by mnie ktoś znalazł, to ohoho. O. Fajnie, bo jak nigdy zresztą nie widzę tropów ludzkich. Śladów ludzkich. Są tropy łosia.
Tutaj będzie lepiej widać. Są łosia. Widziałem gdzieś jelenkowate takie ślady, ale ludzkich nie ma. Tutaj na sezonie się nie da wejść w ten teren, bo jest tak zielono. Znaczy tak zielono, już w kwietniu tutaj nie da rady wejść, jest widoczność zerowa. Najwcześniej to później, późną jesienią albo zimą, tak jak teraz, nie? Jak śniegu nie ma, jest super. Zero zieleninki. Normalnie super się chodzi w taką pogodę. Ale żeby na sezonie już tutaj tak ciepło zaczyna się robić, drzewka kiełkują, zielono się robi i nie ma sensu tutaj przychodzić. Mimo że jest lepszy teren, bo nie jest aż tak mokro, nie ma tyle tej wody, to widoczność jest zerowa. Tak z daleka widzę, czy może coś leżeć, a tak to jest dosłownie na 2-3 metry max. O, na żywo. Matko bosko. Naszedłem na niego, nie widziałem go. Boże święty, ale palica. Normalnie na nagraniu trafiłem. Idąc z tamtej strony, nie widziałem go, tak jak mówiłem o widoczności. No, ja go mogłem widzieć, tak jakby go tutaj, o, widzicie, przepraszam za poruszkę. O Jezu. Właśnie o tym mówiłem. Jest nagrany na żywo. Wow. Zrobię sobie kilka zdjęć i wracam do was. Jestem już, sesja skończona, można podnosić. Wygląda mi on na dziesiątaka. O! Piękny dziesiątaczek. I bardzo ładnie zachowany. Bardzo ładnie. Troszkę zielony, ale farcik. Normalnie chodziłem za łosiem, ale no, w tych terenach byków nie brakuje. Mimo że jakoś chciałem odpuścić sobie ten teren, bo nie lubię tych byków straszyć tutaj u siebie, bo przychodzi co do czego, to już na sezonie nie ma co zbierać, bo byków nie ma. No ale jak widać, te byki jednak tutaj wracają. Mimo że tutaj dużo ludzi chodzi, to da się coś znaleźć. Super.
Kurczę, też jest taki dziwny. Ta korona taka super, no. Pozdrawiam i do następnego ujęcia. Jeszcze się odezwę. Zmiana planów. Przeleciałem całą galerię w poszukiwaniu tego oto znajdka, żeby do pary było. Nie posiadam nic w podobie takiego czegoś, więc zmiana planów. Zostawiamy łosia w spokoju. Może przy okazji się trafi, a my szukamy do pary. Pokręcę się tutaj metr po metrze. Przeszukam wszystko, może będzie, a przy okazji może łosiek wpadnie. Przynajmniej mam jakiś punkt zaczepienia, nie łażę bez sensu. <clears throat> Właśnie tutaj tak jest, że na sezonie jakby go znaleźć, to ładna sztuka było, chociaż teraz powiem wam, że też jest bardzo ładnie zachowany, tylko że jaśniutki. Ale to właśnie u mnie w tych terenach są jaśniutkie. Tam na lesie to tam na lesie jak się trzymają i tutaj przychodzą, to właśnie udaje się takiego ciemnego znaleźć. Ale tutaj jak siedzą, to strasznie jasne to te zrzuty. Ale mi jakoś tam zbytnio nie przeszkadza. Na pewno był ładniejszy, jak był ciemniejszy, nie? Ale zrzut to zrzut. Powiem wam tak. Nie wiem, jak ja szukam, że po prostu ja go nie widziałem wcześniej. Prawie się na nim wywróciłem. No, był troszkę przysypany śniegiem, co było widać, ale normalnie śmiechu wart. Równie dobrze mogłem przejść obok, jakbym w tamtą stronę nie szedł. Mogłem przejść obok i bym go nie znalazł. No życie. Dlatego teraz oglądam się wszędzie, gdzie oko dosięga. I może przyniesie jakiś efekt. No ciężko, dosyć głęboki jest ten kanał. Ja wody nabieram coraz więcej w gumowca. No ale już teraz nie odpuszczę. Już teraz nie odpuszczę. Złapałem smaka i będę chodził do końca. Mimo że nie fajnie się chodzi z tyczką w ręku w takim terenie. Przy okazji, skoro mam wodę, mogę ładnie podmyć. Och. Żeby do domu nie nieść brudasa. Nie no. Jeszcze klasa.
Super, lecimy dalej. Chciałbym się przedostać na drugą stronę, ale tędy nie ma jakiejś tam możliwości. Szkoda, że nie wziąłem rolnetki, chociaż w takim terenie rolnetka nie bardzo by się dała, nie zdałaby egzaminu, ale chociaż z grubsza bym sobie przyświetlał, nie musiałbym zachodzić w każdy zakątek. Gruby ten lód trzyma mnie? Nie trzyma mnie. Dobra, musimy znaleźć jakieś wąskie miejsce, albo przeskoczyć, albo lód może będzie wytrzymały. Nic, nie zanudzam. Widzimy się, jak przejdę na drugą stronę. Słuchajcie, jest kolejny zrzucik, ja już go widzę. Staruszek, zielony cały. No ale sztuka. O ile to zrzut, może to gałąź. Zaraz zobaczymy. <clears throat> No jasne, zrzucik. Bydlak. No. Bydlak. O. Sztuka to sztuka, nie? Do pary raczej nie będę szukał. Chociaż. Chociaż. No. Jeszcze łazimy. Chęci wróciły. To trzeba korzystać. Dzisiaj to by było chyba już tyle. Pomału zmierzam do auta. Na lesie fajnie już śniegu wcale nie ma. <clears throat> Jutro pewnie też się wybiorę i nie wiem, czy dzisiejsze spotkanie podepnę pod jutrzejsze, czy po prostu będą dwa filmy oddzielne. I w komentarzu możecie mi pisać, czy wolicie krótsze filmy, czy dłuższe. I w ogóle, czy wam się podobają takie moje filmy. Jeśli tak, to piszcie w komentarzach. Po prostu będę nagrywał. Pozdrawiam i życzę sukcesów w terenie w nowym roku.